Teraz podam przepis, jak rozwiązać nierówność kwadratową, czyli to są takie dwa etapy. W pierwszym etapie rozwiązujemy równanie kwadratowe, które mamy zapisane w postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. Obliczamy deltę i następnie przechodzimy do liczenia miejsc zerowych, czyli będą dwa miejsca zerowe, kiedy delta nam wyjdzie większa od zera, jedno miejsce zerowe, kiedy delta będzie równa zero, lub brak miejsc zerowych, kiedy delta będzie mniejsza od zera. W drugim etapie rysujemy wykres funkcji kwadratowej, czyli parabolkę, z której dopiero odczytujemy rozwiązania nierówności. I teraz tutaj jeszcze wspomnę, że jeżeli parabola będzie miała skierowane ramiona ku górze, kiedy współczynnik a, czyli liczba, która stoi przy x kwadrat, będzie liczbą dodatnią, a kiedy będzie liczbą ujemną, wówczas parabola będzie miała skierowane ramiona ku dołowi, czyli ja tu będę mówiła, że jest uśmiechnięta, a tutaj smutna. No i teraz mamy pierwszy przykład. To jest x do kwadratu dodać dwa x, odjąć trzy i ma być większe od zera. Czyli w pierwszym etapie rozwiązujemy równanie, czyli po prostu w miejsce, w miejsce nierów, znaku nierówności wpisujemy znak równa się. Czyli mamy x kwadrat dodać dwa x odjąć trzy równa się zero. Wpisujemy współczynniki a, b, c i obliczamy deltę. Delta to jest b kwadrat minus cztery a c i podstawiamy, czyli dwa do potęgi drugiej odjąć cztery razy jeden razy minus trzy. dwa do potęgi drugiej to jest cztery, minus cztery razy jeden razy minus trzy, czyli minus razy minus daje nam plus, cztery razy trzy to jest dwanaście, czyli delta jest równa szesnaście. Jeżeli delta jest większa od zera, wówczas liczymy dwa miejsca zerowe, x jeden i x dwa. Rozpocznę najpierw od tego, że policzę pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z liczby szesnaście wynosi cztery. I liczę x jeden. x jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i podstawiam. Minus b, czyli będzie minus dwa, odjąć pierwiastek z delty, czyli cztery, przez dwa a, czyli dwa razy jeden. W liczniku mamy minus sześć, w mianowniku dwa, czyli pierwsze miejsce zerowe wynosi minus trzy. I teraz analogicznie liczę drugie miejsce zerowe ze wzoru minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli x dwa to jest minus b, czyli minus dwa dodać pierwiastek z delty, czyli cztery przez dwa razy jeden. Minus dwa plus cztery to jest dwa, w mianowniku też dwa, czyli drugie miejsce zerowe to jest jeden. I teraz pierwszy etap już mamy za sobą, mamy policzone miejsca zerowe tutaj naszej funkcji kwadratowej, naszego równania kwadratowego. No to teraz już przechodzimy do etapu drugiego, czyli sporządzimy wykres funkcji kwadratowej, czyli narysujemy parabolkę.
Czyli zaczynamy od tego, że rysujemy oś liczbową. I teraz nie rysujemy całego układu współrzędnych, tylko rysujemy oś x. Tylko ona nam to jest potrzebna, żeby, żeby, roz, żeby otrzymać rozwiązanie nierówności kwadratowej. Na tej, na tej osi zaznaczamy te dwa miejsca zerowe, które nam wyszły, czyli minus jeden, minus trzy i jeden. Oczywiście ustawiamy te liczby tak z kolejnością od najmniejszej do, do największej, tak jak tutaj oś liczbowa nam wskazuje. No i teraz spoglądam, już teraz przechodzę do, do naszej nierówności, czyli teraz już patrzę, tak naprawdę wszystko będę odczytywała tutaj z tego, z naszego przykładu. No i teraz tak, jest to nierówność, nierówność ostra, czyli jeżeli mamy znak większości albo większości albo mniejszości, wówczas na rysunku, w miejscu, tam gdzie są miejsca zerowe, zaznaczamy kółka otwarte. Czyli ja tutaj zaznaczę kółko otwarte, otwarte, czyli pokażę tutaj tak, to jest kółko otwarte. No i teraz narysuję parabolę, spoglądam na współczynnik a. Jeżeli a jest liczbą dodatnią, wówczas parabola będzie miała skierowany ku górze. No i szkicuję. I już mam, mam już wykres funkcji. Teraz tylko pytanie, który fragment tego rysunku mam wybrać. I teraz tutaj nam przyjdzie na pomoc ten znaczek, czyli znaczek nierówności, który tak naprawdę to chodzi w tym zadaniu, bo to jest ta nierówność właśnie. Czyli ten znaczek, czyli ja chcę, jest to nierówność ostra, czyli chcę wszystko, co będzie tutaj większe od zera. Większe od zera. A teraz co to znaczy dla nas większe od zera? Większe od zera, czyli krótko mówiąc, to jest fragment paraboli, czyli fragmenty paraboli, które leżą nad osią x-ów. Czyli znak większości mówi, że chcę to, co leży nad osią x. Ja tutaj zapiszę nad osią x. Nad osią x to jest ten fragment i ten. Teraz ja go jeszcze w taki sposób zaznaczę. Czyli bierzemy tę część i tę część. Bo zwróć uwagę, że te miejsca zerowe nam przedzieliły tą oś liczbową na takie trzy przedziały. To jest pierwszy przedział, to jest od minus nieskończoności do minus trójki, dalej jest od trójki do jedynki i od jedynki do plus nieskończoności. Ja odczytuję tylko to, co tutaj tak yy, zakreskowałam. Czyli ja chcę większe, to co jest większe, czyli x należy, to jeszcze może dopiszę minus nieskończoność plus nieskończoność, czyli x należy od minus nieskończoności do minus trójki. Tutaj będzie w sumie od jedynki do plus nieskończoności. I to już jest rozwiązana nasza, e, nasza nierówność. Ale teraz spójrzmy, już raz nie, teraz spójrzmy, gdybyśmy tylko zmienili znak tej nierówności. Na przykład, jeżeli będzie x kwadrat dodać dwa x odjąć trzy i ja teraz, to, czyli napisałam po stronie lewej to samo, ale tutaj ja zmienię znak nierówności, na przykład tutaj dam, że to będzie mniejsze od zera. Czyli sporządzę rysunek. Teraz nie będę liczyła jeszcze raz tego samego, ponieważ miejsca zerowe nam się nie zmieniają. To jest w dalszym ciągu minus trzy i jeden. Ja tylko rozpatruję tutaj, tutaj inny, tutaj dałam inny znak nierówności, tylko tutaj zmieniłam. Czyli mamy, wiem, że, wiemy, że parabolka ma ramiona skierowane ku górze, czyli zaznaczamy. Jest to nierówność ostra, czyli tutaj kółka będą otwarte. No i teraz odczytuję, o jaki fragment tego wykresu mi chodzi. Czyli tutaj ten znaczek mówi, że to jest mniejsze od zera, a mniejsze od zera to znaczy, że to, to co jest pod osią x-ów. Mniej, czyli większe to było nad osią, a mniejsze, czyli mniejsze od zera, jest to pod osią x-ów, czyli pod osią, fragment, który jest pod osią x-ów. Pod osią x. A pod osią x, czyli mamy ten fragment. Ja go tutaj jeszcze zakreskuję, czyli biorę, biorę ten przedział, który jest w środku. I zapisuję, x należy od minus trójki do jedynki, obustronnie otwarte. A teraz rozpatrzmy jeszcze jeden przykład, taki x kwadrat, czyli znowu lewa strona jest taka sama, ale teraz na przykład damy, że będzie większe i równe od zera. I czym teraz to się będzie różniło? Czyli robimy znowu rysunek, miejsca zerowe nam się nie zmienią, czyli mamy minus trzy i jeden. Mamy, teraz mamy znak nierówności. To jest nierówność nieostra, jest to nierówność nieostra, to jest większe bądź równe, czyli będzie kółko zamalowane. Czyli kółka mamy zamalowane, a ramiona są skierowane ku górze.
I mamy już tutaj wykres, tylko teraz pytanie znowu, który mamy fragment wziąć, czyli patrzymy na znak nierówności, są to wartości większe bądź równe zero, większe lub równe zero. Większe, czyli już wiemy, że to jest nad osią x-ów, czyli nad osią x, nad, a teraz równe, czyli to, co jest nad osią i co leży na osi. I na osi. No to zaznaczamy. Czyli tutaj nad osią jest ten fragment, jest ten fragment i tutaj jeszcze jest nad, czyli dokładnie jest, jeszcze chcę wziąć to, co jest na osi, czyli tutaj biorę też te miejsca zerowe. No i odczytuję, tylko to jeszcze może zaznaczę w taki sposób, czyli to jest ten fragment, ten fragment, zaznaczę jeszcze w taki sposób, są te przedziały i mamy minus nieskończoność, plus nieskończoność i zapisujemy x należy, i to będzie suma przedziałów od minus nieskończoności do minus trzy, minus trójki, to już będzie domknięty przedział w sumie od domkniętej jedynki do plus nieskończoności. No i teraz rozwiążmy przykład drugi, kiedy współczynnik a będzie liczbą ujemną, czyli mamy minus x kwadrat, dodać pięć x, dodać sześć i będzie większe bądź równe zero. Czyli przechodzimy na równanie, to jest minus x kwadrat, dodać pięć x, dodać sześć jest równe zero. Obliczamy współczynniki a, b, obliczamy, spisujemy po prostu a, b jest równe pięć, c jest równe sześć. Liczymy deltę, b kwadrat minus cztery a c, podstawiamy odpowiednio, czyli pięć do potęgi drugiej minus cztery razy jeden razy sześć i otrzymujemy dwadzieścia pięć, o, tutaj jest minus jeden, źle spisałam, przepraszam, tu jest a jest równy minus jeden, czyli tutaj powinna być minus jeden, o tak, teraz będzie dobrze, czyli będzie minus razy minus to jest plus, czyli dodać dwadzieścia cztery, czyli delta jest równa czterdzieści dziewięć. Jeżeli delta jest większa od zera, liczymy dwa miejsca zerowe, jest to x jeden i x dwa. Najpierw pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z liczby czterdzieści dziewięć jest równy siedem.
I x jeden od razu podstawię do wzoru, czyli będzie minus b to będzie minus pięć, odjąć pierwiastek z delty, czyli siedem przez dwa razy a, czyli dwa razy minus jeden. W liczniku jest minus dwanaście, w mianowniku minus dwa, czyli pierwsze miejsce zerowe to jest sześć. I drugie miejsce zerowe ze wzoru minus b plus pierwiastek z delty przez dwa, czyli minus b to będzie minus pięć, dodać pierwiastek z delty, czyli siedem, przez dwa razy a, czyli dwa razy minus jeden. W liczniku mamy dwójkę, w mianowniku jest minus dwa, czyli drugie miejsce zerowe to jest minus jeden. Czyli równanie jest zrobione. Teraz sporządzamy rysunek, czyli mamy oś liczbową. Na niej zaznaczamy miejsca zerowe, czyli najpierw to będzie minus jeden i sześć. Tutaj mamy oś x. I teraz jest to nierówność nieostra, nierówność nieostra, czyli tutaj na rysunku w miejscach zerowych dorysuję kółko zamalowane, czyli musimy zamalować. I teraz współczynnik a jest liczbą ujemną, czyli parabola będzie miała skierowane ramiona w dół. Rysuję. I teraz się muszę zastanowić, który fragment, który fragment tej paraboli interesuje mnie w tym zadaniu. Czyli znowu na koniec spoglądam sobie na, na znak tej nierówności, to znaczy, że to jest, czyli wybieramy gdzieś co jest większe bądź równe zero, większe bądź równe. Wiemy, że większe to znaczy, że jest nad osią, a równe to leży na osi, na osi. Czyli ja dopiszę, że to jest nad osią, nad osią x i na osi. To wybieramy. Czyli nad osią i na osi to są te miejsca zerowe. Tu sobie jeszcze zakreskuję, zaznaczę przedział, czyli mam od minus jedynki do szóstki. I rozwiązanie. X należy od minus jedynki do szóstki, ale z racji tego, że kółka są zamalowane, czyli będzie obustronnie domknięte. I mamy rozwiązanie. A teraz tutaj obok jeszcze rozpatrzymy sobie, gdybyśmy mieli też taką samą nierówność, czyli znaczy nierówność, taką samą lewą stronę tej nierówności, minus x kwadrat dodać pięć x dodać sześć, ale byśmy na przykład teraz wzięli, że to ma być, ta lewa strona ma być mniejsza od zera. Czyli byśmy znowu sporządzili rysunek, na nim miejsca zerowe, czyli to jest minus jeden i sześć, a jest minus i równe minus jeden, czyli ramiona są skierowane w dół. Ja tutaj nie, nie, czyli nie, nam się nie zmienią miejsca zerowe, tylko zmieni nam się to, co mamy z tego rysunku odczytać. Teraz kółka, spójrzmy jakie będą. To jest kółko, kółka są otwarte.
Czyli otwieramy, otwieramy i teraz pytanie, jaki fragment rysunku bierzemy. Czyli znak nierówności mówi, że nam, że to ma być to, co jest mniejsze od zera, a mniejsze od zera, czyli to, co leży pod osią x. Pod osią x, czyli pod osią x to jest ten fragment i ten fragment tej paraboli, czyli to jest ta część i ta część. I teraz tutaj jeszcze ja za pomocą sobie tutaj na osi wiadomo było, co ja mam dokładnie odczytać. Czy to jest minus nieskończoność i plus nieskończoność, to znaczy są, teraz są, raz biorę dwie takie części, to będzie suma, suma przedziałów. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus jedynki. Jest kółko otwarte, czyli będzie otwarty nawias, w sumie od szóstki do plus nieskończoności. No to spójrzmy, jak to będzie wyglądało, kiedy zapiszemy w taki sposób, czyli minus x kwadrat plus pięć x plus sześć. Teraz na przykład tutaj było mniejsze, to teraz będzie tylko większe od zera. I tak szybciutko rysunek, czyli mamy oś liczbową, miejsca zerowe to jest minus jeden i sześć, ramiona skierowane w dół. Teraz jest to nierówność ostra, czyli kółka, kółko będzie otwarte. Jeżeli mamy kółko otwarte, zaznaczamy je na rysunku. I teraz którą część chcę tego naszego, tej naszej parabolki? Spoglądam tutaj, czyli to, co jest większe od zera, większe od zera, czyli nad osią x, czyli nierówne tylko to, co jest nad osią x. Nad osią x, czyli to jest ten fragment, czyli to jest tutaj i zaznaczam go też na osi x, której wcześniej nie oznaczyłam. I odczytuję. Czyli rozwiązanie to będzie x należy, przedział obustronnie otwarty od minus jedynki do, do szóstki.